Do pracy robię kanapeczki.
No co mama robisz właśnie? Co to jest tu?
Do, do pracy kanapeczki robię.
Pokaż. Z czym?
Co?
Mucha! Idź mi stąd.
Mucha to zawsze będzie.
Ile much ty?
No.
Apokalipsa. Apokalipsa, widzowie.
No bo kurde trzeba szafki, bo słodkie.
Hmm. Co tam Jaca, Sonia? Co zrobiłaś sobie z palcami? Opowiadaj widzom.
Skliszyłam sobie o drzwi wyjściowe.
Co, wychodziłaś po Sonię z Sonią?
No, zamiast sobie nogą, to ja rękoma. I sobie tak palce.
No, no widać, o masz.
I wodą utlenioną, kurde, krwawiłam dzisiaj, mam całe sztywne.
I zobacz, ścia- cała ściana jest.
Ale...
To jest od tego?
No.
No, tak chrusło mi.
To trzeba, Jaca, remont kuchni zrobić i malować.
No musimy farbę jutro jechać.
Trzeba malować.
No, myślałem, że palce mi ucięło. Że wiesz jakie to jest, nie?
Ja nie wiem, jak...
Tryskałaś jak w grze komputerowej.
No. No wiesz jak to trzasło?
No nie wiem, jak to, to ona to zrobiła. Bo ja wystałem na dworze ze Sonią, ona wychodziła z papierosem.
No i, no i, no i tak trzasło mi się.
I o, o tą przy klamce coś ci przygniotło, czy gdzie? Czy palce ci zostały w drzwiach?
Y, Jak masz y, te...
No tu jak masz ten zamek, nie? Ła! Nie mogę stygować, czekaj, tak.
Jest.
Tu.
Czekaj, no, no. I ci zostały palce w tym zamku jakby, o?
Tak. No, ale jak? Myślałem, że mi palce ucięło. O, wrogowi najgorszemu nie życzę, jak zawsze mówię.
Sonia, muchy łap. Łap muchy.
Dobra, sobie teraz na jutro zrobię do lodóweczki. A teraz...
Co dzisiaj było na obiad?
Co?
Buraczkowa, tak?
No. Kurwa, nie było ciebie, to co ja bym na dwie osoby robiła? Ale o której my w ogóle byliśmy, nie? Chcieliśmy iść na do ten, do tego baru, nie? To tam jaka wycieczka była, ty.
Bar mleczny? Na zupę?
Ja, u nas.
Ja, ja, na obiad.
Jezu.
Są wycieczki, są.
No, nie było miejsca nawet. A już mi się to chciało.
Hmm. Mam tu plaster.
Tak, yoga, jak. I herbatniki sobie wezmę. O.
Co zrobisz? Herbatniki.
No herbatniki.
No, Musiałem batoniki jakieś.
Już ci kupiłem żarcie, nie?
Jaca, zagotujesz mi te grube parówy? Weź wstaw, jo. Idę tam zara tego, weź kubki przygotuj. My się widzowie zara napijemy coli. Kupiłeś Coca-Colę czy co?
Kola.
Coca-Colę.
Sprawdziłem.
No, no, no. Szkoda, że hop coli u nas nie ma w Polomarkecie. Dobra jest hop cola.
Dobra, starczy mi tyle, nie?
Jak szczury żyją?
Że ja.
Ej, on się nie dzielę. Co ze miałem co zrobić, a tam.
Co ile ty sobie kanapek robisz? Takie dwie? To?
No.
Starczy ci, czy ile robisz?
Ja.
To musisz y, klucze zostawić.
Dobra, ty teraz nie gadaj. Nie o kluczach żadnych tu, dobra? Nagrywamy.
Weź.
O.
Cię oko boli.
Ty to okulista, Justynka, kurde, Justynka to stara baba.
Jo, masz ubezpieczenie, rentę, to się lecz.
Ja.
Nie jeden by chciał iść za darmo.
Sama bym poszła.
No.
Rzodkieweczki na zakąskę. Ha.
Ostre te rzodkiewki?
No a jak? No. Żyć nie umierać.
Dobra, widzowie.
Ciasteczka. No.
Dziękujemy tutaj za, za oglądanie.
Czekoladę jeszcze mam. O, żyć nie umierać.
Jeżeli ktoś by pytał o chorobę, jaką tam stwierdzono mi, gdzie tam byłem na wieży, to chodzi o astmę, nie? To żebyście nie myśleli, że ja jakieś zbiórki będę robił, czy wyłudzał, czy nie wiadomo co mi jest. Że nie jestem za zdrowy, za piękny, ale też nie umieram.
Nie.
Coś tam, no, się nie martwcie i nie wymyślajcie głupot. Dobra, kończymy. I piszcie w komentarzach, co tam u was.
No. Pa.